Nie, ja już mam dość. Ja już nie chcę tam. O kurwa. Nie płacz!
Ululaj! Ululaj go! Ululaj go! Chodź tu! A, co? Co to?
No.
Co to było? Tarka. No i można.
I lecimy.
Ale będę drzeć ryja.
A, moje ulubione. Dobra.
Ej, już się coś otworzyło.
Ej, co? Właśnie słyszałam jakiś taki pisk. Wolniej biegać? Co?
Nie wiem. Słyszałam.
No to... E, Wicia, zostawiaj mnie.
Co?
Nic nie zostawiaj mi stół. Bo ja nigdy nie pamiętam, jak wrócić. A! Jezu, to... A!
Co?
Czekaj. To jest ten, ten, ten.
Tam jest ten...
Yy, karaluch taki.
Dobra, niech on spieprz. Nie, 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 niech se idzie. Ej, tu jest rura, ty zawsze umiesz, weź rurę zatkaj.
Pierdolę. Coś mi tu warczy, czy to tylko ta rura?
To rura.
Jezu, dobra. Otwórz się ty.
Teraz tu.
No! Co było? Nie wiem, co są dwa.
Teraz tu.
O, wyjście, wyjście, wyjście.
<laughs> Nie wiem. Dobra, wiesz co? Ej, ja mam dalej ten ekran, że mnie goni. Wypuść mnie, wypuść mnie.
Nie wiem, co to było. Ej, wyobraź sobie, jakby potwór mógł za tobą wychodzić z tego.
<laughs> Ja pierdolę. Słuchaj, ci sąsiedzi akurat mają gówno co do powiedzenia na temat darcia ryja.
A to, to jest też prawda.
A, co? Co?
No nie wiem, nie słyszałaś?
O ku... O kurwa! O kurwa!
Nie, ja już mam dość. Ja już nie chcę tam.
O, kluczyk, zobacz! Ta muzyczka!
Ja do, ja do, nie zapomnę tego, jak ty żeś wyjechała z tego, się okazało, że to nie jesteś ty, to jakiś skin coach mnie gonił.
Ty podwójne jelita.
Słyszałaś to? Co to jest? Słyszysz to?
No.
Coś, coś tak gra dziwnie.
<laughs>
Czekaj.
Ślepa droga. Ej, dobra, bo to taki creepy jest. Co to jest? To się zbliża?
Nie wiem, a może to jest tylko...
Czy ja mam, czy ja mam schizę?
Że to jest tylko taki dźwięk?
Proszę, zostaw mnie. Proszę, proszę, zostaw mnie.
Ja nie wiem. Dobra.
Słyszałaś tam taki co, co, coś dziwnego?
Co?
Taki wdech dziwny, taki...
<laughs> Nie. Chyba ty się, ty się schizujesz już.
Nie! Nie, nie mam schizy. To serio coś było.
Co to? Co to? Co to? Co to za klapie? Coś twerkuje. Słyszysz to? Co to jest?
Pierwsze, idź pierwsze, idź pierwsze, mam światełko.
Ej, znak stopu.
To a weźmiesz go, czy nie masz miejsca?
Teraz mam. A to jest creepy.
Jezu, chuj tak robisz.
To... To klapie.
Ja? Jakby kaczka chodziła, nie?
Jaka taczka.
No kaczka!
Aha, no. Oj, ten most jest długi.
Ja coś czuję, że on się zawali, nie?
<laughs> Masz staminę? Oj, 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 oj.
A? Co to jest?
The fuck?
Masz tą promocję?
No. No ten belt bag, kurwa, gówno tam się dało zrobić z nim.
To... Właśnie, to no.
O ja pierdolę!
Co to jest? O.
I co to
No, wszystko trafił po kolei.
Ja pierdolę komin... Blondyna!
Co?
A to, a to ty drzwi, drzwi otworzyłaś.
Co?
Ja pierdolę, co to za dźwięk?
Co ty się kurwa drzesz już?
Ty patrz to! Jakie kanapy! O!
Halo?
Ej!
Oj.
Po jakie szafki!
No?
Masz latarkę włączoną cały czas, uważaj.
A faktycznie.
O, skrytka Harry Potter! O ja p***ole, ty naprawdę!
Patrz, to już jest Fire Exit.
A to jest Harry Potter skrytka. Z papierem toaletowym. O ja p***, nie, ten papier toaletowy jest tragiczny, ja go nie biorę. Ej, co?
Nie wiem.
Chleb?
Ej, chcesz to wziąć, bo ja muszę mieć lat... To...
Jezus, no.
Tu mamy... Ale to jest creepy, ja pier...
Yeah. Patrz!
Co jest?
Ale ładne! O, tylko się nie spierdol na dół.
Staram się, ale ja nic nie widzę, nic. U! Y.
Co to za garbus?
Na to trzeba patrzeć, na to trzeba patrzeć cały czas, wiesz? Tylko że ja nic nie widzę.
Puść mnie! A! To mnie biegnie, to mnie gryzie, to mnie gryzie!
Patrz! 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 Je ten papier, je ten papier, je ten papier.
Nie!
Dawaj na dół!
E, ja.
Daj na dół, tu! Tu!
Mam obrażenia, mam obrażenia.
Gnoju! Patrz na niego, patrz!
Ej, to mnie gryzie!
Patrz na niego!
No ja atakuję!
Patrz na niego!
No patrzę!
I chodź.
Mm.
<laughs> Dużo widzenia.
A która to jest mapa, bo ja nie wiem, gdzie mam iść. Jezu, to tylko ten gnój.
Ej, ja też nie wiem.
Idę powoli, żeby się nie zgubiła. Ale mi się wydaje, że to jest ta z tym ta lesista, z tymi jędami, co są.
Nie, to jest jakiś... Kurwa!
Co?
Jana!
Co?
Kur... U! Nie! No ty szmato! No szmato! Kur... Do wody mnie wjechała! Wjechaj do wody, ma pizza!
Padła. Gnoju.
Ale będzie pikania. Uuu.
To, gdzie chcesz iść?
Uuu!
A.
O Jezus, on poleciał.
Jesteśmy obydwie, jest dobrze, jest dobrze.
<laughs> Uje. <laughs>
Nie!
Ja dole.
Nic nie ma.
Nic nie ma. A! Wypij diable, wypij diable, wypij. A!
Nie, nie, nie!
Nie, nie. Ej, dwie naraz?
Nas obie zabił?
Dwie naraz? Two damn bitches at the same damn time, on the same day.
O jest.
Nic nie ma.
No tam nic nie ma pewnie.
Nie. Nie.
I teraz! I teraz! Teraz jest to!
Co to jest?
Teraz! Ja chcę zobaczyć, co to jest. Nie stoi przy ścianie, blondyna.
Co to jest?
U.
Chodź, skurwysynu, no chodź, no dawaj, no jedziesz. Uuu.
A to gargulec płace!
Kupiec, kupiec, dalej. Topcu, chodź tu. Kurwa. Przepraszam.
A może my się po prostu za bardzo boimy. Patrz, teraz się nie bałyśmy i zobacz, całą mapę zwiedziłyśmy.
No, ja najbardziej jestem zawiedziona z tej, tej broni, co ty miałaś.
No.
Żyjesz?
Ja miałam za plecami drugą.
Czemu mam taki ekran? Aj, show, show, no, o kurwa, nie w tą mańkę, nie w tą mańkę.
Gdzie to ona biegnie? Uuu, było blisko.
Ja jestem, nie wiem, mistrzem dodżowania.
Uuu.
No i lecimy na mutanta, nie?
<laughs> No.
Teraz można.
Co to? Co to było? Jakie to jest creepy! Jeszcze krew kapie. Co to? Ja mi latarka zdechnie, ale... O, co to? O kur... Jezus! To to tak chyba hałasuje. O! No nie, to was posrało! Posrało was! Posrało! Ej, mam, mam plan, bo to się rusza tylko jak ja to biję, jak ja na nie patrzę, nie? Tak ci jest kur... Do śmiechu! Skurwysynie! To jest niezniszczalne. Uuu, Blubciu! O, o, zajeb to, zajeb to, zajeb to, zajeb, zajeb mu, zajeb mu, zajeb mu! Dawaj! Plecy mam, mam plecy, mam plecy, mam plecy! No uderz! Czemu to teraz nie bije? Aha. Ale ja teraz mam wrażenie, że to jest ta, ta armatka, nie?
Tam jest czajnik.
Nie pójdę tędy, nie zrobię tak, bo po co? Zrobię skok. Ej, ale ja w ogóle nie mam pojęcia, jak wrócić, nie? Kaczka! A to... Ej, k***o! Ej, poczekaj! Patrz!
Daj mi go, daj mi go, daj mi go! <laughs>
Ej, może go tak można uspokajać, jak on beczy.
Biorę go, biorę go ze sobą.
Rzuć go na pożarcie.
Ta, no. Moja dzidzia. Ktoś tu kroczy ciemną doliną la Wika. I zła to się nie ulęknie, nie? Nie płacz, nie płacz, nie płacz.
Ululaj! Ululaj go! Ululaj go! Chodź tu!
Nie, nie.
Gargulet! Gargulet, wracaj! Ja ci ululam!